Właśnie odbyła się czwarta i piąta runda Mistrzostw Pucharu Polski. Yy, można powiedzieć, że u mnie na podwórku. Bawiliśmy bardzo fajnie, staraliśmy się przemyśleć każdy możliwy detal.
Cześć, jestem Natalia. Zajęłam dzisiaj drugie miejsce i chciałabym zachęcić do jazdy w tego typu zawodach wszystkie dziewczyny.
Proszę bardzo. Gratulujemy i brawo dla Oskara!
Wyścig był naprawdę bardzo fajny. Przeleciałem prawie trzy razy przez kierownicę. Brakło mi kilku sekund do trzeciego miejsca.
Tor stosunkowo nie był trudny. Udało mi się ukończyć na pierwszym, na pierwszej pozycji.
Były przeszkody z belek, które skakaliśmy na, przez trzy, więc y, pierwszą, pierwszą część belek przeskoczyłem. E, ładnie się wkleiło, wszystko było ok. I na drugiej po prostu zerwało przyczepność i z, uderzyłem na niedolota. No i skończyło się to tak przelotem przez kierownicą. Byłoby w sumie wszystko ok, ale niestety Grzesiu nadleciał z prawej strony i po prostu we mnie zapakował.
Po przygodach, ale dojechałam pierwsza. E, No i mogę powiedzieć, że walka była bardzo zacięta. Nawet wczoraj zderzyłam się z moją e, koleżanką, z którą jeżdżę, ale było wszystko w porządku, dużo śmiechu.
Pasją zaraził mnie mój tata Andrzej Andrzejak, który w sumie sprowadził Superenduro do Polski. Mamy swój tor w Buczku, gdzie trenujemy co tydzień, więc jeśli ktoś by chciał spróbować, to zapraszamy do nas.
Jesteśmy po czwartej i piątej rundzie Superenduro, która odbyła się w Ogrodnikach. Była to pierwsza runda tutaj u naszego rywala Mieszka Gotkowskiego, który zorganizował naprawdę super zawody w super miejscu i z góry zapraszam na kolejne rundy, które tutaj się odbędą.